Witam serdecznie. W dzisiejszym wydaniu w programie Porady kulinarne przygotowałam dla Państwa przepis na bardzo pyszne gołąbki. Przepis ten różni się trochę od tradycyjnych gołąbek, ponieważ zamiast gotowego mięsa mielonego wykorzystałam różne mięsa, na przykład z rosołu, z obiadu, jak również wędliny czy kiełbasy, które pozostały nam w lodówce. Gołąbki to bardzo proste danie. W pierwszej kolejności przygotowywujemy sobie kapustę. Odciągamy z niej wierzchne liście i wyciągamy głąb ze środka. Następnie wkładamy ją do gorącej wody z dodatkiem soli i oleju, wyciętą stroną do dołu. Gotujemy do momentu, jak liście zaczną nam odchodzić od kapusty. Zostawiamy je do wystudzenia, a w międzyczasie przygotowywujemy sobie farsz. Ryż i kaszę gotujemy w osolonej wodzie według przepisu na opakowaniu. Pokrojoną cebulkę smażymy na patelni z dodatkiem tłuszczu. Pieczarki kroimy na drobne kawałki, wrzucamy do podsmażonej cebulki i dusimy jeszcze przez chwilę. Przygotowane mięsa, wędliny przepuszczamy przez maszynkę do mielenia mięsa na sicie o grubych otworach. Wszystkie składniki razem mieszamy, doprawiając solą, pieprzem, majerankiem, magą, a na końcu dodajemy drobno posiekany koperek. Tak przygotowany farsz zawijamy w liście kapusty. Jeżeli okaże się, że liście są zbyt grube, to nożykiem ścinamy z nich zgrubienia, a wtedy nam się lepiej będą zawijać. Gołąbki układamy ciasno w naczyniu lub w rondlu wyłożonymi wcześniej liściami z kapusty. Wierzch również przykrywamy liściami, wtedy unikniemy przypalenia. Całość zalewamy wodą z olejem lub wywarem z rosołu i wkładamy do piekarnika na około godzinę. Czas zapiekania zależy od kapusty, z jakiej robimy gołąbki. Jak gołąbki będą już prawie gotowe, to ściągamy liście i zalewamy je wcześniej przygotowanym sosem pomidorowym, zostawiając je jeszcze około pół godziny w piekarniku pod przykryciem. To danie niekoniecznie musi być połączone z sosem pomidorowym, może być to sos pieczarkowy, grzybowy, to wszystko zależy od własnego gustu. Mam nadzieję, że udało mi się Państwa przekonać do przygotowania tych gołąbek, ponieważ zrobienie ich nie jest takie trudne, a cieszy się dużą popularnością na polskim stole. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek za tydzień.